Cześć, witamy Was na kanale Bike and Chill ze słonecznej Hiszpanii. I w dzisiejszym filmie przedstawimy Wam test y, roweru na kołach karbonowych oraz na aluminiowych. Sprawdzimy, jaka jest różnica w podjeździe na tych samych watach. Sprawdzimy to w dwóch różnych wartościach, w niższej oraz w wyższej, ale będą to wartości, które normalnie amator może wykonać, żeby nie sprawdzać tego w wysokich zawodniczych watach. Sami jesteśmy ciekawi y, efektu, jaki wyjdzie na koniec i jakie będą różnice i czy warto właśnie zainwestować w karbonowe koła. Dodam tylko, że rower będzie ten sam, będą zmieniać się tylko koła. Zapraszam do oglądania. Zmieniamy koła i zaczynamy nasz test.
Jesteśmy już po teście, w którym porównywaliśmy koła karbonowe oraz aluminiowe na podjeździe w rowerze Orbea Orca M trzydzieści i L T D. Nie znamy jeszcze wyników i sami jesteśmy ciekawi, jak to wyszło. Pierwszy test odbywał się na mocy około dwieście dwadzieścia watów, a drugi na mocy około dwieście osiemdziesiąt watów. I teraz zobaczymy, jak to wyszło. Wchodzimy na poszczególne lapy. Pierwszy lap jest to moc znormalizowana dwieście dwadzieścia dwa waty, średnia moc dwieście dziewiętnaście watów i czas to jest siedem trzynaście. Czyli mamy czas siedem trzynaście na kołach karbonowych. I teraz wchodzimy w odpowiednik na kołach aluminiowych. Mamy moc znormalizowaną również dwieście dwadzieścia dwa waty. Moc średnia dwieście dwadzieścia jeden watów, czyli to jest praktycznie to samo, różnicy około dwa waty. Moc znormalizowana ta sama. I róż-, i czas mamy siedem osiemnaście, czyli różni-, tak, to jest tylko pięć sekund różnicy yy, w czasie.
No to tylko pięć sekund różnicy wyszło. I dystans tutaj mieliśmy dwa przecinek piętnaście kilometra.
Jak sz-, tak jest. Yy, I teraz co sądzisz o swoich odczuciach?
No to niewiele.
Czy było to czuć, czy nie było czuć?
No, przede wszystkim myślę, że było to czuć na takich mocniejszych depnięciach, ale myślałem, że wyjdzie troszeczkę większa różnica.
Z tym, że jest to też nieduża moc, bo dwieście dwadzieścia watów to tak naprawdę pod górkę to jest najczęściej jazda tlenowa. Yy, generalnie
Tak, można tutaj dodać, że ja mam około tam siedemdziesiąt dwa kilo wagi, także tutaj każdy może mieć jakieś tam odniesienie do siebie.
i teraz zobaczymy, jaka jest różnica przy trochę większej wa-, wartości mocy, czyli mieliśmy to zrobić na około dwustu osiemdziesięciu watach i wyszedł nam pierwszy lap. Moc znormalizowana dwieście osiemdziesiąt jeden watów i moc średnia dwieście osiemdziesiąt watów, czas sześć minut. I teraz mamy drugi lap, czyli na aluminiowych kołach. Moc znormalizowana dwieście osiemdziesiąt watów, moc średnia dwieście osiemdziesiąt jeden watów i czas sześć zero dziewięć, czyli mamy dziewięć sekund różnicy.
Jest. Tak, czyli przy większej mocy już troszeczkę jest większa różnica.
Już dokładnie, czyli analogicznie po prostu rośnie to wprost proporcjonalnie. Im wyższe moce kręcimy, tym ta różnica się zwiększa. Yy, teraz może Szymek powiesz, czy według Ciebie warto te koła, yy, warto dołożyć do kół karbonowych, czy nie? Yy, bo generalnie tu był porównywany dosyć krótki fragment podjazdu.
Tak.
Na dłuższych na pewno te różnice byłyby dużo, dużo większe. Podjeżdżając na przykład piętnasto-dwudziestokilometrowy podjazd na tysiąc metrów, jakich tutaj w okolicach Calpe nie brakuje, ta różnica mogłaby na przykład wynosić grubo powyżej półtorej, dwóch minut, jadąc tą, tą samą mocą. Im wyższe moce, tym ta różnica by się jeszcze bardziej zwiększała. To teraz może powiedz właśnie, jakie są Twoje odczucia, czy warto, czy nie warto, ewentualnie w jakim przypadku albo dla kogo warto.
Yy, myślę, że przede wszystkim największą różnicą, jak dla mnie taką odczuwalną, był komfort jazdy na karbonowych kołach i to, jak ten rower się słuchał mnie. Na tych aluminiowych jednak czuć było, że to wszystko tak troszeczkę pochłania tą moc, którą przekazuje. Wiadomo, że tutaj właśnie robiliśmy to na troszkę mniej, nie jakichś wielkich mocach, więc im mocniej depniemy, tym te różnice robią się większe i to jest jakby odczuwalne rzeczywiście, przy, szczególnie przy takich mocniejszych depnięciach. Przy takiej stałej jeździe równej pod górkę nie była to jakaś duża różnica, nie było czegoś takiego, że czuć było, że ten rower, jak, jak mieliśmy założone aluminiowe kółka, że on był jakoś dużo wolniejszy. No, największa różnica według mnie jest na takich y, większych zrywach. Y, wtedy ten rower naprawdę się słucha i chce jechać. Czuć, że odchodzi.
Ja jeszcze, ja jeszcze dodam, że test wykonywaliśmy właśnie na rowerze typowo wspinaczkowym, więc ten rower sam w sobie po prostu już dobrze podjeżdża. Jego geometria, budowa i waga całego zestawu jest na tyle już fajna, że to po prostu obojętnie jakie koła założymy, to naprawdę dobrze idzie. Kwestia, czy to idzie dobrze, czy bardzo dobrze. I myślę, że tutaj się roznosi całe pytanie właśnie, czy warto zainwestować w karbonowe koła.
To jest prawda.
Więc jeśli zaczynasz po prostu z szosą, dopiero jesteś na, na starcie swojej przygody, to nie jest to taki tam powiedzmy must have, że musisz to mieć, bo kupując przykładowo taką orkę, naprawdę masz rower, który tak czy siak będzie świetnie podjeżdżał, ale mając możliwości finansowe albo mając większe aspiracje, chcesz coś się pościgać, potrenować już bardziej, to jeśli masz taką możliwość, to na pewno warto dołożyć do tych kół, bo odczujesz jej zalety. Tym bardziej, że na pewno duże zalety odczujesz też na płaskim, po prostu gdzie ten rower będzie się dużo lepiej rozpędzał, utrzymywał prędkość, z racji też stożków.
Tak, no tu, tutaj akurat test robiliśmy na górce z niewielkim nachyleniem, ale na, na płaskich odcinkach też jest generalnie odczuwana różnica, chociaż no nie jest to jakiś nie wiadomo jaki przeskok, jakby się mogło wydawać.
Tak, więc
Jeśli chodzi o same wyniki, to spodziewałem się, że będą to troszeczkę większe różnice, natomiast jestem tak powiedzmy lekko zaskoczony. No nie, niby nie jest to tak dużo, ale jak się popatrzy na to, że jest to tylko sześć czy siedem minut jazdy, no to, to jednak te parę sekund teoretycznie robi różnicę.
no bo gdy sumujemy to przykładowo właśnie z całego wyścigu czy treningu, to ta różnica już się robi całkiem, całkiem spora. No tym bardziej, że na przykład gdzieś tam jak zawodnicy jeżdżą albo dobry amator, to te moce są dużo wyższe kręcone, więc analogicznie rośnie dużo bardziej różnica.
No tak.
Na sam koniec chciałbym Was zaprosić na nasze media społecznościowe oraz na inne nasze filmy na kanale YouTube. Wpadnijcie też na nasz sklep internetowy oraz stacjonarny w Dębicy. Zapraszam do oglądania. Na razie, cześć.
Dzięki, cześć.